Witamy w czwartym odcinku naszego kanału
Miał być o czymś innym. Maciek zapowiedział, że będzie o umowach.
o umowach, tak jak tutaj, bo rozmawialiśmy o odpowiedzialności cywilnej w prowadzeniu działalności gospodarczej, ale już po wyłączeniu kamery dyskusja rozgorzała.
Tak, tak, ale i stwierdziliśmy, że zrobimy o czymś innym. O czymś, co jest bliższe każdemu z nas, zwłaszcza nam prawnikom, bo wcześniej rozmawialiśmy tylko tak naprawdę o aspektach cywilnych
Dokładnie
tej odpowiedzialności, ale teraz powiemy o czymś bardzo ważnym, czyli o kwestiach.
o kwestiach odpowiedzialności karnej. Zwłaszcza, że Damian dzisiaj wraca prosto z rozprawy, w której miał do czynienia z czymś takim.
Zabrzmiało to ostro.
Bo nasi klienci, zwłaszcza no, w większości są osobami, które nie mają do czynienia.
No nie używaj słowa na P, bardzo cię proszę.
Nie, no w żadnym wypadku, ale większość osób, dokładnie.
Przyjemni, przyjemni, chodziło o przyjemnych.
Większość osób myśli, że kwestie takie jak przestępczość to mogą ich co najwyżej dotyczyć, jeżeli ktoś im, nie wiem, napotkają na kieszonkowca albo ktoś coś zrobi im.
Tak, czyli takie prymitywne pod bankomatem, napadli, pobili, nie <clears throat> wiadomo co zrobili.
Tak.
Ale coraz częściej mamy do czynienia z przestępczością. No Maćku, co masz pod brodą? Powiedz wszystkim, żeby wiedzieli.
Biały kołnierzyk, tak?
Tak jest, czyli przestępczością białych kołnierzyków.
Tak, i niestety myśli się o tym zawsze w kontekście jakichś tutaj, jakiegoś przemytu, jakichś takich wielkich działań, jakiegoś prania pieniędzy. A tymczasem nie, no prawników, widziałeś jakiegoś skazanego prawnika?
A nie prawników? Całe szczęście. Ja nie. Ja nie.
Ja też nie. Prawnicy są bardzo uczciwymi ludźmi wbrew pozorom. Przynajmniej w tej kancelarii innych nie znamy.
Nie wiemy, jak wygląda u innych, oczywiście.
Nie, nie widzieliśmy kiedyś.
Ale nikogo nie posądzamy, żeby nie było też wątpliwości.
Nie, no zupełnie. Natomiast tak, no, nasi klienci prowadzący działalność gospodarczą, ci na P, przedsiębiorcy, no nie wyobrażają sobie najczęściej, że mogliby stanąć przed sądem i być posądzeni o przestępstwo.
Tak.
A tymczasem wbrew pozorom w naszym przepięknym kraju, też na P, szansa na to jest wbrew pozorom bardzo duża.
Tak, to prawda i to dotyczy nie tylko, tak jak powiedział Maciek, takich przestępstw, powiedziałbym, klasycznych, że komuś się wydaje, że tylko właśnie posłużenie się pałką przy bankomacie czy w banku, steroryzowanie ludzi przy kasie będzie przestępstwem, tylko właśnie nieraz takie przestępstwa popełniane w sposób często nawet nieświadomy, bym powiedział, w ramach tej działalności gospodarczej.
Dokładnie.
Ktoś robi jedną, drugą tutaj czynność w ramach tej działalności i się nagle okazuje, że puka mu prokurator, policja do drzwi.
Dokładnie. I zdarza się tak, właśnie my mówimy tutaj Wam o takich rzeczach, jak się zabezpieczyć, jak ustawić odpowiedzialność w spółce, tak żeby ochronić swój majątek.
A czasami pojawia się prokurator i mówi, że to udaremnienie egzekucji.
Na przykład.
Tak, albo naraz jak nie idzie, to nie idzie. Działalność tutaj powiedzmy idzie słabo, członek zarządu jest pozwany, nie płaci kontrahentom i nagle pojawia się odpowiedzialność karna za niezgłoszenie upadłości w terminie. Ale to jest jeszcze ta łagodniejsza wersja, bo jak ktoś ma naprawdę dużego pecha, znajdzie się na celowniku władzy z jakiegoś powodu, to każda niezapłacona faktura staje się oszustwem w pewnym momencie.
Tak jest. A przy oszustwie ryzyko wysokiej kary zdecydowanie rośnie.
Do lat 8 w typie podstawowym, tak?
Tak jest.
Jeżeli mamy do pewnej kwoty, tak?
Tak, potem do 10 od roku, więc robią się naprawdę poważne tutaj ryzyka związane z tą działalnością gospodarczą.
Potem do 10. Plus nawet jak nie pójdziecie do więzienia za coś takiego, to bardzo Wam to ogranicza różne możliwości. Na przykład
Prowadzenie dalej działalności, bo się może okazać, że dostaniecie zakaz prowadzenia działalności gospodarczej.
tak, skazanie za przestępstwo, tak, a skazanie za przestępstwo przeciwko mieniu, obrotowi gospodarczemu, dokumentom powoduje z automatu niemożność sprawowania funkcji w spółkach prawa handlowego.
Tak. Tak, czyli tak jak mówiliśmy Wam wcześniej o tych spółkach, w szczególności tutaj spółkach kapitałowych, gdzie nie będziecie mogli być w zarządzie, w radzie nadzorczej takiej spółki, nie będziecie mogli jej po prostu reprezentować.
No ale nie chcemy Was tu straszyć. No, w większości
Maćku, przepraszam, ale nie powiedziałeś jeszcze, co powoduje, że to ryzyko jest jeszcze większe. To ryzyko właśnie znalezienia się w miejscu, w którym nikt z nas nie chce się znaleźć. To jaka jest skuteczność sądu w skazywaniu? Dobrze to powiedziałem?
Powiedziałbym, że mamy najlepszą prokuraturę w kosmosie, bo na pewno nie wiecie, zadajcie sobie takie pytanie, ile jest wyroków skazujących na 100 w pierwszej instancji?
Pewnie właśnie.
Bo w Polsce statystycznie jest to około 98,5% w zależności od roku.
W tym momencie, a w dobrych czasach to było 97.
Jak było 97, to postrzegano to jako kryzys prokuratury i załamanie.
Czyli wyobraźcie sobie, macie tak naprawdę, można powiedzieć, prawie że jedną szansę na 100, jeżeli pójdzie akt oskarżenia w waszej sprawie, że zostaniecie uniewinnieni. I uwaga, naprawdę w tym przypadku 1 na 100, Maćku, no powiedzmy to wprost, mamy swój spory udział.
Tak. Taką najlepszą naszą ciekawostką statystyczną to, że 2023 to był, trafił do nas klient właśnie skazany za oszustwo w pierwszej instancji dotyczące takich kwestii gospodarczych.
Z zeszłego roku, tak? W 23.
Został skazany w pierwszej instancji, dostaliśmy tę sprawę dopiero na etapie apelacji i udało nam się przed sądem apelacyjnym uzyskać wyrok uniewinniający.
Uniewinnić go.
I teraz zgadnijcie, ile było wyroków uniewinniających w sądzie apelacyjnym w Krakowie w 2023 roku.
Całej apelacji krakowskiej, słuchajcie.
Otóż były to, <laughs> tak, były to 4 wyroki Na 343 apelacje rozpoznane w tym roku przez sąd.
Uwaga, mniej niż w palcu mamu ręki. 4, wyobrażacie sobie? I jedna z tych apelacji, nasza apelacja, została przez sąd uwzględniona, czyli 25% uniewnień w apelacji krakowskiej co najmniej to nasze dzieło.
W 2023 konkurencja nie śpi, żeby nas to nikt nie posądził.
Tak.
Na statystyki z 2024 jeszcze czekamy. Natomiast to jest tak, że jeżeli już trafimy przed ten sąd karny, to nasze szanse są naprawdę niewielkie. To nie jest obrona w sprawie karnej, to nie jest jak, to jest jak obrona karnego, prawda? W takim meczu.
Tak. My jesteśmy takim bramkarzem, a tym, który strzela tego gola, no właśnie, wywołam to pytanie jeszcze raz, bo w Maćku nie odpowiedziałeś.
Tak.
Sędzia czy prokurator?
No otóż niestety w naszych warunkach praktycznie przeciwnikiem jest sędzia.
Czyli sobie wyobraźcie, że mamy to boisko, macie obronić karnego i do oddania tego strzału nie podchodzi zawodnik drużyny przeciwnej, czy prokurator, tylko sędzia podchodzi.
Dokładnie. Który ustala reguły w zależności od sytuacji na boisku.
Jak mu nie wiedzie, to co zrobi? Odgwizdże na przykład i powie, trzeba powtórzyć karny. Rozumiecie to? Poważna sytuacja.
Wynika to tyle z konstrukcji przepisów, co z praktyki sądów. Pewnie nie zdążymy o tym wszystkim opowiedzieć w jednym odcinku.
Tylko naświetlimy i zaakcentujemy takie bardzo ogólnikowe, ale dosyć istotne kwestie, które być może Wam się, no mamy nadzieję, a może i nie, przydadzą w życiu.
Tak, ale jeszcze powiemy o takiej ciekawostce, bo ta prokuratura może rzeczywiście jest taka super, może zawiść przez nas przemawia i prokuratorzy są lepszymi prawnikami od nas po prostu.
Może tak być, słuchajcie. Tak.
I do tego są takimi altruistami, bo mogliby...
Mamy nadzieję, że niektórzy prokuratorzy oglądają te nasze materiały.
Tak. No mogliby zarabiać kupę kasy na wolnym rynku, pracują w sektorze państwowym, bo są po prostu, mają poczucie misji. Ale się okazuje, że w tym prokuratorzy, pomimo że wygrywają 98,5% spraw, to na sali sądowej są obecni tylko w jakichś 23% spraw. To są oficjalne statystyki publikowane przez Ministerstwo Sprawiedliwości, więc prokurator wygrywa nawet jak go nie ma.
Czyli 3/4, tak można powiedzieć wprost, to jest 75% spraw, gdzie nie ma prokuratora, no to jak jest możliwe, tak jak tu Maciej sygnalizuje, że wygrywa dalej prokuratura?
Tak, no kto robi tę robotę prokuratora, jak go nie ma na sali?
Odpowiedzcie sobie sami, bazując na tym, co powiedzieliśmy przed chwilą. To jest taki quiz, tak? Mamy trzech graczy. Obrońcę, prokuratora i sędziego.
Tak. No i niestety czasami, żeby ten taki obwód elektryczny, jak uczyliśmy się w podstawówce na schemacie trójkąta, żeby się ta żaróweczka sprawiedliwości zapaliła, to musi być taki trójkąt. Mamy sąd, mamy prokuratora, mamy obrońcę. Musi być obwód zamknięty, żeby się ta sprawiedliwość pojawiła. A u nas czasami mamy po prostu taką literkę L, bo sąd nie jest tym wierzchołkiem, który jest nad prokuratorem, tylko jest po prostu w jego miejscu.
tak? Robi za niego robotę bardzo często. I co najgorsze, słuchajcie, bo jak zauważyliście, to wcześniej mówiliśmy dużo na tematy takie gospodarcze, sprawy, które wiążą się właśnie z prowadzeniem działalności gospodarczej. I teraz jest tak, że każdy z Was pewnie myśli, że jeżeli jego sprawa trafia do sądu, to zajmuje się tym jakiś specjalista. Natomiast tutaj Maciek też przywołał jedną sprawę, ale też mieliśmy taką bardzo ciekawą sprawę, 2 lata temu mniej więcej ona była, gdzie usłyszeliśmy sami od sędziego prowadzącego tą sprawę, że kodeks spółek handlowych, panie mecenasie, taki,
Tak. W sensie to jest taki zbiór przepisów, którego ja nie znam i do którego nie zaglądam. A sprawa była o tyle kuriozalna, że naszym klientem był prezes właśnie spółki z ograniczoną odpowiedzialnością, wpisany do KRS-u, jakby wykonujący uprawnienia tej spółki w postępowaniu cywilnym bez żadnego problemu. A któż był oskarżycielem posiłkowym i oskarżał go przed sądem karnym? Otóż właśnie ta spółka.
tak, mimo tego, że do momentu wydania wyroku w pierwszej i w drugiej instancji prawomocnego już, ten człowiek cały czas był w zarządzie. Doszło do takiej sytuacji, że nawet sąd okręgowy, Wydział Gospodarczy uchylił w tej sprawie uchwałę, która została podjęta przez rzekome zgromadzenie.
On jej nawet nie uchylił, tylko stwierdził jej nieistnienie.
Stwierdził, przepraszam, masz rację, stwierdził nieistnienie tej uchwały, czyli z obrotu prawnego ją wyeliminował, uchwały, która miała go odwołać z funkcji tego członka zarządu.
Tak. Jego przeciwnicy kilkanaście razy w ciągu 4 lat próbowali się wpisać do Krajowego Rejestru Sądowego i nic im z tego nie wyszło.
Prawie 20, tak.
Sąd cywilny ich wręcz wyśmiewał, w tym, no nie cywilny, gospodarczy, tak, Krajowy Rejestr Sądowy.
Gospodarczy, a mimo to, wyobraźcie sobie, mimo tylu błędów, tak naprawdę popełnionych przez prokuraturę, popełnionych przez sąd pierwszej instancji, popełnionych wcześniej przez organa ścigania, ten człowiek został skazany prawomocnie, mimo tylu błędów. Dlaczego? Dlatego, że te przepisy bardzo często właśnie z pogranicza prawa gospodarczego, prawa handlowego, prawa cywilnego nie są do końca tutaj respektowane chyba przez sądy karne.
Tak, tak.
Tak trzeba brutalnie powiedzieć.
U nas niestety możemy dużo usłyszeć o specjalizacji sędziów i ta specjalizacja tak naprawdę to nie znaczy, bo ekspert to ktoś, kto wie wszystko na jakiś temat, ale wie na każdy temat coś. Wie coś o wszystkim i wszystko o czymś.
Tak.
Natomiast u nas przybrało to wymiar patologiczny. Ktoś pracuje w wydziale karnym, nie mówię, że wszyscy sędziowie, bo to w żadnym wypadku nie dotyczy to wszystkich sędziów, ale dotyczy na tyle dużej ich liczby, że jest to realny problem społeczny i gospodarczy. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie mamy w Polsce potężnych korporacji, dlaczego nie było polskiego Billa Gatesa, nie było polskiego Steve'a Jobsa czy Elona Muska. Otóż może byli, ale siedzą w więzieniu, bo prokurator, który w życiu nie wystawił faktury, nie wie ile kosztuje znaczek, ich tam posadził, bo naprawdę w Polsce można być ukaranym za coś, co jest stuprocentowo legalne dla sądu cywilnego i oczywiste, natomiast w sądzie karnym może to być uznane za przestępstwo.
Tak. I najgorsze jest to, że to nie są odosobnione przypadki, jakieś wyjątki. To niestety, powiem sobie wprost, Maćku, to jest reguła. To jest bardzo często reguła, że sądy, i to nie sądy w jakichś mniejszych ośrodkach, nazwijmy to miejskich, tylko często sądy też w dużych ośrodkach miejskich, gdzie możecie się spodziewać, że ten poziom orzeczniczy będzie zdecydowanie wyższy.
Tak.
No niestety, nic bardziej mylnego. Bardzo często właśnie w takich ośrodkach dużych miejskich też spotykamy się z pewnego rodzaju ignorancją, można tak powiedzieć, przepisów prawa.
Tak. No działa to na takiej zasadzie, gdzie dwa robią, tam wióry lecą, tak? Większość rzeczywiście skazanych, których mamy w tych statystykach, jest winna, bo dotyczy to jakichś przestępstw pospolitych, tak? Najczęściej pewnie większość spraw to nie są takie sprawy, jakie my mamy dotyczące jakichś wyrafinowanych kwestii gospodarczych, tylko ktoś kogoś uderzył młotkiem w głowę albo ukradł mu portfel. Ale to, że większość jest winna, to nie zwalnia sądów z obowiązku rozpatrywania każdej sprawy indywidualnie i badania, czy naprawdę ten oskarżony jest winny. A to się nie dzieje po prostu. Mamy takie domniemanie winy w prawie.
Ale tu też muszę się wtrącić, bo też nie chcę, żebyście po zakończeniu tego materiału byli przekonani o pewnego rodzaju takim fatalistycznym rozwiązaniu sytuacji, kiedy wam się coś takiego przytrafi, bo nie powiedzieliśmy o jeszcze jednej ważnej rzeczy, że bardzo często się zdarza, bardzo często, że niestety nasi koledzy i koleżanki, którzy występują w charakterze obrońców, nie potrafią też w sposób jakiś przystępny i w ogóle nie są w stanie do końca też zrozumieć też tych przepisów, bo to nie jest tylko problem, który leży po stronie sądu, że on przepisów nie zna, ale ja pamiętam jeszcze ze studiów, że masa moich kolegów i koleżanek nie zagłębiała się na przykład w przepisy kodeksu spółek handlowych albo ogólnie przepisy dotyczące kwestii gospodarczych, bo uważali to niejako za jakieś obce ciało i woleli się skupiać na prostych sprawach.
<laughs> Tak. Dokładnie.
Dlatego też jest bardzo ważne, słuchajcie, żebyście w sprawach właśnie też karnych, o których teraz tutaj dzisiaj mówimy, wybierali takie podmioty, takie osoby, do nich kierowali tutaj swoje zapytania, które się na tych rzeczach, na tej materii znają. Nie tylko w sensie samych przepisów prawa karnego, ale też potrafią w pewien sposób interdyscyplinarny do tego zagadnienia podejść.
Tak, bo to jest też kwestia kształcenia na uniwersytecie. Ludzi, którzy zajmują się prawem karnym na uniwersytecie, rozmawiamy o takich kazusach dotyczących zabójstwa, oszustwa takiego, takich mało wyrafinowanych. Tam nie ma przykładów o prezesach spółki, którzy założyli spółkę komandytowo-akcyjną. No nie, bo właśnie robią to tacy typowi karniści. I ta tak zwana specjalizacja no, powoduje, jakby ktoś siedzi w tym karnym, to już tak wsiąka w ten cały klimat prawa karnego, jakby jest z tą salą obeznany, wie, jakie te reguły gry funkcjonują i się specjalnie buntuje, bo być może rzeczywiście jego przeważająca liczba klientów naprawdę jest winna.
Tak. Winna,
Natomiast jeżeli chcecie obrońcy w sprawach karnych gospodarczych, to niech to będzie ktoś, kto wygrywa sprawy gospodarcze.
Maćku, to kto? No proste pytanie.
No,
Jak nie wiecie kto, to my wam powiemy. No my.
who you gonna call? Sabuda Sawiński. Ten odcinek, który miał być o umowach, ale po zakończeniu odcinka trzeciego zaczęliśmy rozmawiać, to pchnęła nas do tego twoja dzisiejsza rozprawa.
Oczywiście. Nie musisz zdradzać wszystkiego.
Może powiesz kilka słów o tym, jak dzisiaj musiałeś sądowi uświadomić pewne przepisy gospodarcze, no i jak być może uchroniłeś klienta przed skazaniem, odraczając tutaj posiedzenie.
Dzięki Maćku, to prawda, pierwsza rozprawa, wezwani świadkowie, staje oskarżony. Ja krótko do sądu wnoszę o umorzenie tego postępowania bez przeprowadzania rozprawy, bo okazuje się, że sprawę de facto można zakończyć, słuchajcie, na jednym prostym przepisie z kodeksu spółek handlowych w powiązaniu z treścią umowy spółki z o.o. I nie ma przestępstwa. Natomiast ciekawostka taka, że sprawa przeszła przez jedną prokuraturę, przez trzy sądy, bo to był sąd, jeden sąd w Warszawie, sąd w Krakowie, sąd tutaj pod Krakowem i nikt nie wychwycił jednej prostej kwestii, która w zasadzie jakby wyłącza odpowiedzialność karną tutaj oskarżonego i powoduje, że tam nie ma w ogóle przestępstwa. Także pamiętajcie zawsze, że warto jest stawiać w sprawach waszych osobistych, takich najbliższych, na osoby, które się na tym znają.
Tak, opowiem Wam o tym w kolejnych odcinkach, kiedy będziemy przedstawiać tak zwane case studies, będziemy opowiadać o pewnych sprawach, z którymi mieliśmy do czynienia. Jak widzicie, nie wahamy się opowiedzieć też o sprawach, które przegraliśmy. Tutaj opowiedzieliśmy dzisiaj o sprawie, gdzie klient został skazany. Nie będziemy tutaj uprawiać propagandy sukcesu, bo nie musimy tego robić, bo znamy swoje możliwości i swoją wartość.
Tak.
Ale to już w następnych odcinkach. Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.